Słyszeliście zapewne o tym przedsięwzięciu. Tak, o tym turnieju w formacie Highlander. Będą w nim grać niektórzy twórcy z kontentem T F-owym, a będą to Suchy, Bitek, Rexis, Rocky, M J C, Kelesz, doktor Wojna oraz ja. Najlepszy z najlepszych, pan Lumikow. Także chciałbyś zagrać? Świetnie, aczkolwiek musisz spełniać pewne minimalne wymagania. Musisz mieć minimum osiemset godzin w T F-ie, nie posiadać lub posiadać niewielkie doświadczenie w competitive, aczkolwiek jeżeli jesteś z wyższej dywizji, możesz zagrać na medyku, aby nie zaburzać balansu. Powinieneś mieć czas oraz przynajmniej piętnaście lat, aczkolwiek to drugie już jest, traktujemy z przymrużeniem oka. W sprawie turnieju możecie pisać do mnie na prywatnej wiadomości i do reszty najpewniej też. Z tego co wiem, wszyscy są u Rexisa, więc z tamtego możecie do nich napisać. Aczkolwiek u mnie na Discordzie jest specjalny kanał, gdzie możesz zgłosić swoją kandydaturę. Tak więc na dziś to tyle. W najbliższych dniach pojawi się następny film i dzisiaj o osiemnastej będzie stream, w którym będę brał udział z M V M Manap. Będziemy tam grać z Prezesem, Benem, Keleszem, Rexisem i M C Kimo. Pamiętajcie więc, by wbić o osiemnastej do prezesa na kanał, na nowego livestreama. No i cóż, mam powiedzieć dalej. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie i cześć!
I waited for you and waited for you and made a mistake I can never undo. And now I look back, but then I lose track.